Siemanko, z tej strony Karizo Mizo! I teraz sobie zagrałem w Fortnite'a. Przypominam, że jak się wam spodoba filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i po prostu zapraszam do odcinka. Widzimy się, gdy po prostu już zacznie wszystko się dziać. Dobra, więc już jesteśmy, tylko mam mało FPS-ów, widzowie. Niestety, niestety. Nie wiem, dlaczego ja mam, widzowie, tak mało FPS-ów. O, polepszyło się trochę. To się wszystko, widzowie, nagrywa. Bo tamtym razem mi się wyłączyło. No i miałem problem. Lecimy od razu na tą... Dobra, biorę. Albo nie biorę. Tu jest pistolet. Znaczy broń. Sorry. Jest taki jest odgłos tego nowej mapy. I... Jezus Boże, jak mnie laguje. Ja widzowie, ja mam dużo FPS-ów, ale... Dlaczego mnie tak... No właśnie. To nie wiem. Nie chce mi się tego, ja mam dwa takie. Dobra. Widzowie, się wszystko nagrywa. I mieszkali między nami. Dlaczego mnie tak laguje, widzowie? Jezu, mnie tak laguje, że aż nie da się strzelić. Boże. Jezu, ale mi zadał. No co to jest za internet, widzowie? Sorry za taki internet, ale... Widzicie, że się nie da. No co to jest za...
Co to jest? Ja pierdzielę. No, czy się... Tak, wszystko się nagrywa. Czekajcie, spróbuję to załatwić. Dobra, już widzowie jestem. Zabili mnie. No. Zaraz będziemy. Dobra, już jesteśmy. No sorry, że mnie nie było. Dobra, mamy pompę. <gasps> To najlepsza ta... To jest to... Widzowie, już mi nie laguje. To było przez moją grę, która się właśnie ściągała. Nie wiem, widzowie, gdzie biegnę. No, gdzie? Ja pier... Uuuu! No co jest? Jak... Ile można przeładowywać? Jeszcze kolejna rundka. Dobra, już jestem, widzowie. Nie wiem, ile można przeładowywać.
Ląduję sobie tutaj. Kolego, nie polecam tutaj. Co jest? Nawet nie wiem skąd, widzowie. Czekajcie. No gdzie ten chłop jest? Halo, bo mi się nudzi. O, tam. Chyba. Muszę stworzył skrzyneczkę. Ale muza. Przypominam, że jak się wam spodoba filmik, to zostawcie łapkę w górę. Dla was to jest jedno kliknięcie, a dla mnie bardzo dużo. To się w ogóle nagrywa? Nagrywa.
Dobra. Szarża. Dobra. Bieremy. No. Jak będą... Dobra, widzowie, była jakaś osoba. Ale ją zabiłem. Ciekawe, co ona miała. Uuu. Co ty tutaj miałaś? Witam. Poświęciłem swój samochód. O. Nie, nie, błagam. Jest. Dlaczego Fortnite jest taki prosty? Nie wiem. To się nagrywa? Tak. Nagrywa. Dobra, szybko idziemy zatankować. Szybko! Jedziemy! Jedziemy, widzowie! A w sumie nie musimy atakować. Ale musimy się uleczyć. Ja bym potrzebował tego i tego. Dobra. Wywalę tą tarczę i sobie kupię. A z teczką już można chodzić?
Moje stare konto to było Kawio, znaczy mojego brata to był Kawios, podłoga Gamer. To było konto mojego taty, tylko czy jestem ślepy? Witam. Uuu, Jezus. Dobra, daj, daj, daj. Nie ma. Dzięki. Nie. Ja pierdzielę. Dobra. Uwaga, widzowie, co mamy? Nie patrzę na to. Na ten medal nie patrzę. Coś mi spadło, ale... Dobra, bo coś mi spadło i... Aj. Dobra, trochę procent. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Dzięki, że byliście. Jeśli wam się spodobał film, zostawcie łapkę w górę. No i po prostu i zasubskrybujcie, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujcie. Nie subskrybujesz. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.